A więc już za moment pierwsza walka zawodowa na naszych ekranach, debiutujący w profesjonalnym M M A Marcin Skarżycki, kolejny podopieczny trenera Łukasza Grochowskiego z Dzikiego Wschodu, Biała Podlaska. Bardzo aktywny na ostatnich galach T F L, walki na dwóch ostatnich odsłonach, porażka z Dominikiem Wydrą i zwycięstwo z Wiktorem Jakubowskim przed czasem. Natomiast w semi-pro debiutował na gali Strife dwa w Puławach. Było to w, w zeszłym roku, w czerwcu dokładnie. dwanaście walk w amator, na amatorskiej lidze M M A. Zaczynał swoją przygodę ze sportami walki od judo, co zresztą ma wytatuowane na klatce piersiowej kanji judo, które zawodnicy noszą nagi. Walczył też na Pucharze Polski A D C C. No i w ostatniej walce na T F L dwadzieścia sześć bardzo dobre kolana w klinczu przede wszystkim. Starał się nie doprowadzać do wymian w półdystansie. No i kluczem do zwycięstwa było nieudane obalenie pływającego rywala. No i skończył walkę uderzeniami z góry przez T K O. Gerard Bąk wraca po ponad trzech latach do klatki Thunderstrike.
Cześć wszystkim, nazywam się Gerard Bąk. Wracam do oktagonu na galę T F L dwadzieścia siedem po trzech i pół rocznej przerwie. Przygotowuję się od czterech miesięcy na tą walkę pod okiem trenera Huberta Wójcika w klubie Extreme Fight Nowe Miasto. Trzymajcie za mnie kciuki, jestem bardzo mocno przygotowany, będzie się działo.
Z Michałem Grzesiakiem. Między, druga walka to zwycięstwo z Michałem Tarabańką, jedyna jego e, wiktoria zawodowa. No i będzie to jego debiut w wadze półśredniej.
And now, ladies and gentlemen, introducing the two participants for this contest. First, fighting out of the blue corner. He's twenty-four years old and stands one hundred seventy-nine centimeters tall. His official weight, seventy-seven kilos. He makes his professional debut here tonight and fights for Dziki Sud Biała Podlaska. Ladies and gentlemen, introducing Marcin Skarżycki. And introducing his opponent, standing across the cage and fighting out of the red corner. He's thirty years old and stands one hundred seventy-two centimeters tall. His official weight, seventy-seven kilos. Holding a professional record of one victory and three defeats, fighting for Brawler Fight Club Kokskia. Ladies and gentlemen, Gerard Bąk! Your referee, Piotr Michalak.
Piotr Michalak w klatce, a to znak, że już za moment zaczynamy pierwszą walkę zawodową gali T F L dwadzieścia siedem. O Skarżycki mówiłem, że to jest jego, przepraszam, to jest jego debiut, tak, zawodowy. Natomiast Bąk debiutuje, ale w kategorii półśredniej. Pierwsza walka z czterech dotychczasowych zawodowych w wadze średniej, potem trzy catchweighty, jeden z Pawłem Trypsonem Trybałą, a potem kolejne catchweighty głównie przez nagłe zmiany przeciwników. No dzisiaj troszkę bardziej szczęśliwy Gerard Bąk, no bo niższa kategoria wagowa i zobaczymy też, co pokaże przeciwko kompletnemu debiutantowi zawodowemu Skarżyckiemu. Zaczynamy. Czerwony narożnik Bąk, niebieski Skarżycki. Wyższy, znacznie wyższy jest Skarżycki. No i próbuje też wykorzystać tę przewagę. Lewe proste, ale świetny ten calf kick wewnętrzny, aż prawie stracił równowagę Skarżycki.
Stracił, stracił równowagę, aż tak naprawdę przegięło się to kolano. W tej chwili widzimy próbę klinczu i dopchnięcie do siatki, natomiast bardzo ładnie Gerard Bąk odwraca w tej chwili pozycję i również próbuje atakować kolanami Skarżyckiego. A ta walka nam się rozkręciła na początku, zaczęła się spokojnie, jakby zawodnicy próbowali wyczuć dystans, a w tej chwili już mamy e, walkę na e, W pełnym poziomie.
Zmienia pozycję Gerard Bąk obecnie z odwrotnej, z lewą ręką z tyłu. Teraz dobry ten prawy w wykonaniu Skarżyckiego. Jakieś obiekcje ma sędzia Michalak. Nie wiem, o co tam chodziło do końca. No ale już kontynuujemy. Już z powrotem, z prawą ręką z tyłu Bąk. Kolejny mocny wewnętrzny calf kick. No i teraz tak, myślę, że tego absolutnie należało się spodziewać. Próba wejścia, próba obalenia ze strony Skarżyckiego. Teraz podebrana jedna noga, żeby zneutralizować uderzenia, kopnięcia kolanami rywala. Natomiast tym samym odpowiada też Skarżycki. Ale od, już od, odwraca go przeciwnik.
Ale bardzo aktywna praca, stopy na stopy, kolana na tułów. W tej chwili doszło do uderzenia, odwrócenia pozycji.
No jest tajski clinch w wykonaniu Skarżyckiego.
No,
Coś, co pokazał bardzo, bardzo ładnie w ostatnim swoim pojedynku. No i bardzo dobry pomysł miał Skarżycki na tamten obszerny overhand. Odpowiedzieć po prostu próbą wejścia w clinch. Natomiast nie wiem, czy to się na razie delikatnie nie zemściło, ponieważ to on jest dopychany przez rywala do siatki. No jest klamra zapaśnicza Skarżyckiego. Teraz odwrócił rywala, a więc opłaciła się ta cierpliwość.
na razie na pewno jest to wyrównana walka i w mojej opinii będzie ciężka również do e, oceny przez sędziów.
No próbuje teraz wycinki, ale bardzo dobrze odpowiedział na to Bąk.
Zobaczymy, czy tutaj...
Nie dał się przewrócić. No wiemy, że podcięcia to jest też podstawa, jeśli chodzi o judo. Więc próbował tutaj swojego stylu bazowego, umiejętności ze, ze stylu bazowego Skarżycki. Teraz znowu tajski clinch, ale ucieka stamtąd Bąk. Nie może się dawać zamykać na siatce w ten sposób.
Tak, tak, bardzo dobrze porusza się po klatce Marcin Skarżycki. I teraz parę ciosów dosłownie, żeby rywala związać walką. Spróbował też znowu wejścia w klincz, prawdopodobnie potem obalenia, natomiast dobrze też czuje klatkę Bąk, przynajmniej w tej sytuacji, bo nie dał się ani sklinczować, ani zepchnąć.
Tak, mimo słabszych warunków wydaje mi się, że on lepiej czuje tą stójkę, że często jego uderzenia bardziej dochodzą do celu, a dużo lepiej czuje się natomiast Marcin Skarżycki w klinczu, atakując kolanami e, i próbami obaleń.
No właśnie z tego tajskiego klinczu trochę Skarżycki uczynił swój znak firmowy od ostatniej walki.
E,
No ale też inna sprawa, że walczy z rywalami znacznie niższymi, więc to więc korzysta po prostu z przewagi warunków fizycznych.
wręcz szkoda byłoby nie wykorzystać tych warunków w tej sytuacji.
Absolutnie tak. Świetny middle kick. Dobre ciosy proste i teraz też to widać już rozbity nos Bąk.
Chociaż roz, rozbity nos i wiatr w skrzydłach Skarżyckiego, tak?
Jeszcze mid.
On w tej chwili już włóczył krew tutaj i, i postanowił mocniej zaatakować pod koniec rundy. Myślę, że zdecydowanie w tej chwili już sędziowie nie będą mieli obiekcji, dla kogo wytypować zwycięzcę tej rundy.
Tak, bo jest i y, czynnik uszkodzenia.
Zgadza się.
Jest aktywniejszy, przynajmniej w tych ostatnich, przynajmniej w tej drugiej połowie rundy był Skarżycki. No na razie wygląda rzeczywiście bardziej przekonująco.
Tak, obrażenia na pewno jest to jeden z czynników, który biorą pod uwagę sędziowie. Nie tylko aktywność w klatce, ale obrażenia, jakie zostały zadane rywalowi.
Druga runda pojedynku zawodowego. Trzy pięciominutowe rundy, już czterouncjowe rękawice do M M A. Gerard Bąk, czerwony narożnik, niebieski Marcin Skarżycki. Naprawdę mocna była pierwsza runda. No miejmy nadzieję, że druga odsłona będzie przynajmniej tak samo emocjonująca.
Oj, tutaj pośliznął się Bąk, no i parę ciosów wysłał w jego stronę Skarżycki, ale już uciekł spod klatki. Niepokojące jest to wysokie trzymanie szczęki u Gerarda Bąka, ale świetny ten overhand. To jest coś, co parę, czym potrafił zaskakiwać rywali w ostatnich swoich występach Gerard Bąk. No i znowu tajski clinch. No i właśnie to, co, na, to, na co poluje absolutnie Gerard Bąk, to jest ten kontrujący prawy overhand. Na razie raz weszło.
Raz weszło, ale czy na pewno się opłaci próba walki z kontry? E, czy to się uda za któryś razem? W tej chwili całkiem świadomie i przytomnie atakuje e, niebieski narożnik. No
I świetny lewy tutaj, wydaje mi się, podłączony jest Gerard Bąk.
i świetnie trafia. Tak jest.
No i też, tak jak mówiłem, wysoko trzyma szczękę.
Jest. Podłączony został, ale od razu przytomnie jeszcze poszedł po nogi rywala i skutecznie również, bo obalił go. Natomiast Marcin Skarżycki w tej chwili wstaje i dalej kontynuuje walkę w stójce.
Naprawdę dobra reakcja na to, co się dzieje w klatce w wykonaniu Gerarda Bąka. No i znowu zepchnięty, i znowu ma e, problemy Gerard e, Bąk. E,
Jest bardzo dobre uderzenie prawą ręką, praktycznie znowu podłączające Gerarda Bąka. W tej chwili daje się okopywać kolanami, co za chwilę może się źle dla niego skończyć, ponieważ no, praca tutaj z, z balansem i tułowiem podczas okopywania nogami niekoniecznie może dobrze wyjść.
ale to było całkiem ciekawe, jeśli chodzi o zamysł. Natomiast jeśli chodzi o wykonanie, to już insza inszość. Oddaje plecy totalnie za darmo Gerard Bąk i wpina się już jedną nogą e, Skarżycki. E, praktycznie jest to pełny e, dosiad. E, zasłania się tylko przed e, ciosami e, Bąk. E, teraz e, półgarda.
Półgarda i underhook ze strony Gerarda Bąka, ale on w ogóle nie reaguje na uderzenia ze strony Marcina Skarżyckiego. Cały czas sędzia, o, kolano było dokładnie bardzo na
Oj, to e, na pograniczu, tak.
krawędzi tak naprawdę, na pograniczu legalności.
No proszę Państwa, niestety to nie jest Azja, ani One Championship, ani Rizin, że, że te kolana są e, legalne. No tutaj akurat miał dużo szczęścia Skarżycki.
Teraz to Marcin Skarżycki próbował schodzić po nogi i obalić e, Gerarda. Natomiast tutaj dosyć skuteczna obrona. Łokieć w tej chwili ze strony Skarżyckiego i kolejne haki, kolana. No atakuje tak naprawdę już pełną serią i gamą uderzeń, ale Gerard cały czas się broni.
Ja odnoszę wrażenie, e, że oglądam polską wersję drugiej walki Wanderleja Silvy i Rampage'a Jacksona. Ale świetnie to wycięcie w wykonaniu Gerarda Bąka!
Tak jest, ale to było podcięcie, no.
No świetnie tutaj e, <laughs> e, zareagował reprezentant e, gospodarzy. No tutaj też trochę krewki jeden z fanów, prawdopodobnie kibiców e, Bąka. No widzieliśmy to e, zajście, bo miało miejsce dosłownie koło nas. E, natomiast w tym momencie Gerard Bąk pracuje z góry. No absolutnie wspaniała e, ta kontra podcinką e, Bąka na, napiera- na napierającego rywala.
Świetna akcja i super zakończona, ponieważ e, Gerard Bąk cały czas kontroluje tą walkę z góry. Ma jeszcze niecałą minutę, co prawda, do zakończenia rundy, natomiast nie daje wstać Marcinowi Skarżyckiemu i dosyć aktywnie pracuje. Nie wygląda na to, aby sędzia chciał zakończyć e, i podnieść e, zawodników z parteru.
Kto wie, czy Gerard Bąk nie uratował się od przegranej osiem do dziesięciu e, tym manewrem. Bo teraz jest z góry, teraz jest rzeczywiście aktywny, ale tak.
Teraz jest, jest z góry tak jakaś tam próba chyba zapięcia Kimury.
Podebi-
Nie wiem, czy to się uda przy tej klatce, ponieważ ona trochę ogranicza właśnie wyjście biodrami i skręcenie w stronę e, zakładanej, e, zakładanej dźwigni na rękę. Tym bardziej, że już mamy ostatnie sekundy rundy, więc nic z tego nie będzie.
no, na razie naprawdę mocna jest to walka. Sporo się dzieje. Mamy też e, zwroty akcji. No to prawda, e, pewnie, ja myślę, że nawet absolutnie nie wygrał tej e, rundy Gerard Bąk, ale tak jak mówiłem, być może ocaliło go to od porażki osiem do dziesięciu w rundzie numer dwa.
Być może go to ocaliło, a być może sam też e, mógł dostać skrzydeł od tego ataku, bo wylądował na górze, prowadził tak naprawdę w walce w ostatniej części rundy. Kto wie, jak zareaguje w tej chwili, jak wejdzie w trzecią rundę.
Łukasz Grochowski jeszcze daje ostatnie wskazówki Marcinowi Skarżyckiemu, natomiast Gerard Bąk już tańczy w klatce, także widać, że udziela się atmosfera nie tylko na trybunach, ale również i w klatce.
Absolutnie, proszę uwierzyć, tutaj jest naprawdę gorąco, naprawdę głośno. Niesamowita atmosfera na hali ZOSiR w Końskich, zwłaszcza że w klatce jest ich człowiek, Gerard Bąk, człowiek trenujący w klubie Brawler F C Końskie, podopieczny trenerów Marcina Kija i Huberta Wójcika z klubu M M A Fight Club Nowe Miasto.
Gospodarz, który pogania obsługę, bo tak się pali do walki.
No i zaczyna od mocnego overhanda Gerard Bąk, teraz bardzo dobrze odskoczył, żeby uniknąć kontry rywala.
To jest i presja, i presja, i wchodzi do przodu, natomiast no, troszeczkę niefortunnie kopnął teraz, nie do końca udanie, bo przechwycił nogę Marcin Skarżycki, natomiast nie wykorzystał.
No umówmy się, Bąk też nie ma za bardzo nic do stracenia w trzeciej rundzie, więc musi pójść na całość. Próbuje wyhaczyć nogę rywala, ale teraz bardzo ładnie obronił to Skarżycki. Znowu tajski clinch, a więc coś, co świetnie funkcjonowało w dwóch wcześniejszych rundach. No i jest świetne obalenie.
Nie jest próba obalenia, bo tak naprawdę Gerard Bąk cały czas próbuje wstawać. On w ogóle wygląda, jakby cały czas się czaił na jakąś kontrę.
Nie daje mu miejsca Gerard Bąk, w sensie Skarżyckiemu, żeby wszedł za plecy. No ciasno, przy siatce jest teraz Bąk, ale jest też pasywny w obronie. Przyjmuje kolejne ciosy w parterze w pozycji żółwia. Są ciosy młotkowe. No musi być bardziej aktywny na dole Bąk.
Sędzia upomina Gerarda za łapanie siatki, e, motywuje go do pracy, ponieważ nie odpowiada na uderzenia, a Marcin Skarżycki w najlepsze kontynuuje natarcie i uderzenia Gerarda Bąka.
Próba kontry single legiem. No nie może teraz kolana na głowę.
Tak, ale tak wygląda, jakby się już składał tego kolana.
No jednak zmienił troszkę plan Skarżycki. Obija sobie bezpiecznie rywala lewą ręką, drugą kontroluje. Teraz ściąga go do, do parteru i odciąga od siatki, bo to jest też bardzo ważne w tej e, akcji. Nie ma e, po czym wstać przeciwnik. Mógłby praktycznie teraz wejść za plecy e, Skarżycki, ale on obija, obija spokojnie, bo ma jeszcze sporo pracy, nie śpieszy się też Skarżycki.
Nie, zapiął klamrę na tułowiu Gerarda Bąka i kontroluje cały czas, trzymając go właśnie w tej pozycji żółwia, co niewątpliwie jest świetną pozycją do uderzania rywala.
Teraz wstał po siatce znowu Bąk, ale znowu trafia na matę klatki T F L. I proszę, łokcie, łokcie. Tego brakowało, wydaje mi się, jeśli chodzi o uderzenia z góry Skarżyckiego.
Są to krótkie uderzenia, ale bardzo e, efektywne, które mogą właśnie spowodować dużo obrażenia yy, i prowadzić ostatecznie do nokautu.
W głębokiej defensywie cały czas Gerard Bąk próbuje wstawać, nawet już nie po siatce, teraz zapięte duszenie zza pleców
Jest zapięte całkiem ciasno, mamy wpiętego huka jedną nogą i jest odklepanie.
i powinno wejść. A więc Marcin Skarżycki wygrywa w swoim debiucie zawodowym z Gerardem Bąkiem na gali T F L dwadzieścia siedem na terenie przeciwnika, bo przypominam jeszcze raz, Bąk to jest człowiek stąd, z Końskich, ale Skarżyckiemu to absolutnie nie robiło różnicy. Trenujący u trenera Grochowskiego Łukasza w Dzikim Wschodzie Biała Podlaska wygrywa po naprawdę dobrym pojedynku, po naprawdę dobrym, no naprawdę dobrej postawie. Przede wszystkim duży stopień kontroli. Rewelacyjny tajski klincz z niższym rywalem, też kontrola w parterze, no i w końcu wykorzystał moment, od, kiedy rywal oddał plecy, zapiął duszenie zza pleców, technikę kończącą, no i zrobił to, co do niego należało. Trzecia runda, poddanie.
Ladies and gentlemen, this bout comes to an end at three minutes and ten seconds of round number three. Your winner by submission due to a rear naked choke, fighting out of the blue corner, Marcin Skarżycki!
Marcin Skarży-, Marcin Skarżycki wygrywa przez duszenie w trzeciej rundzie, przez poddanie, a więc udany debiut zawodowy judoki z Białej Podlaskiej.